10 marca obchodzimy wspomnienie liturgiczne świętych męczenników z Sebasty, czyli grupy 40 rzymskich legionistów, skazanych na śmierć w 320 roku. Na zlecenie cesarza rzymskiego wydał namiestnik, Agrykola, rozporządzenie, że pośród żołnierzy cesarskich nie śmie się znajdować ani jeden chrześcijanin. Po ogłoszeniu tego rozporządzenia w Sebaście zgłosiło się w Armenii dobrowolnie 40 dzielnych wojowników, podając, że są wyznawcami Chrystusa. Ani namowami, ani groźbami nie dali się skłonić do wyrzeczenia się wiary. Za stałość tę bito ich kamieniami po twarzy, a potem kazano im nago stać w zimie na śniegu tak długo, aż złożą ofiary bogom lub zginą. Zaprowadzeni na śnieg, porozbierali się dzielni wyznawcy sami i zachęcali się wzajemnie do wytrwania. Szczególnie gorliwymi okazali się dwaj z nich, Kyrion i Candidus. Jeden z dozorców, który strzegł męczenników, zauważył, że aniołowie z nieba wkładali każdemu koronę na głowę. Jeden tylko pozostał bez korony. A dlaczego tak? O tym przekonał się ów dozorca niedługo. Oto jeden z rycerzy nie wytrwał na śniegu. Nie chcąc znosić dłużej męk, postanowił wyrzec się Chrystusa i pobiegł do przygotowanej nieopodal ciepłej kąpieli. Spotkała go zaraz kara Boża, bo umarł nagle. Widząc to ów dozorca zrzucił swe szaty i przyłączył się do 39 męczenników, wołając: i ja jestem chrześcijaninem. I całą noc musieli tak męczennicy spędzić na śniegu. Rano zastano ich jeszcze żywych, więc połamano im kości i zawieziono na stos wielki, gdzie dokonali w ogniu męczeństwa. Jaka nauka płynie z postawy świętych męczenników z Sebasty? Święci rycerze, namawiani przez namiestnika do wyrzeczenia się wiary, rzekli mu tak: gardzimy wszelkimi skarbami doczesnymi, jakie nam obiecujesz i które tak wysoce cenisz.
Jednej tylko korony pragniemy, korony sprawiedliwości. Jedna tylko troska zajmuje serca nasze, troska o chwałę i szczęśliwość w przyszłym życiu wiecznym.
Niech i nasze serca o to tylko się troszczą, niech pierwszą i jedyną myślą naszą będzie chwała Boga i zbawienie duszy. Modlitwa świętego Efrema. Święci mężowie, którzy przez wasze tryumfy zasłużyliście sobie być zjednoczonymi z Panem Bogiem, zaszczyćcie nas wstawiennictwem waszym. Myśmy tylko nędzni grzesznicy, ale za waszym możnym wstawiennictwem oświeci dusze nasze łaska Jezusa Chrystusa, a serca nasze zapalone będą świętym ogniem miłości Bożej. Amen.
Przytoczone fragmenty pochodzą z książki Skarbiec Świętych Pańskich, opracowanej przez księdza Wojciecha Galanta.